Niech te testy mają właściciela, niech te testy mają opisy, czyli kto ma przygotować bazę, co my będziemy testować, jakie strumienie, kiedy robimy pojedyncze zamówienia, kiedy robimy stres testy. Sporo firm, sporo dostawców W M S-a oczekuje, że jeżeli będziemy zwlekać z podpisywaniem takich testów, to nastąpi tak zwane automatyczne zamknięcie odcinka, czyli akceptacja bez naszego podpisu. Uważajcie na takie zapisy, bo to różnie bywa z tymi testami. Też jest ciężko się później dogadać, czyja to wina, czy ktoś odbierał telefony, czy nie, czy była baza, czy nie była. Postarajcie się, żeby w takich dokumentach to było zapisane, kto będzie testował, jak będzie testował, po czyjej stronie jest odpowiedzialność i harmonogram projektu aż do samego uruchomienia. Natomiast jeżeli chodzi o testy po waszej stronie, bo testy po stronie dostawcy to testy po stronie dostawcy, one też różnie wyglądają. Natomiast pamiętajcie, że od momentu podpisania umowy to wy macie większy interes, żeby to zrobić dobrze niż dostawca. Ok, dostawca ma reputację swoją u was i na rynku, którą możecie poprawić lub pogorszyć. Natomiast interes, cały biznes jest wasz, więc wy po swojej stronie musicie zrobić nie sto procent, tylko sto dziesięć procent i to wy powinniście pilnować dostawcę, a nie dostawca.